Podejmuje swego rywala za miedzy, a więc Ruch Radzionków. Chorzowianie wiadomo, że walczą o tytuł mistrza Polski, natomiast Radzionkowianie cały czas nie są pewni ligowego bytu. Każdy punkt jest dla nich bardzo istotny. Początek spotkania sędziuje Zygmunt Ziober z Przemyśla. Pierwsza groźna akcja już w piątej minucie. Robert Górski przegrywa jednak pojedynek z bramkarzem Ruchu Radzionków Dariuszem Klyttą. W piętnastej minucie plac gry opuścił Wojciech Myszor, który dziś powinien raczej mieć dobry dzień, bowiem urodziła mu się córka. Jednak z powodu kontuzji musiał opuścić plac gry, a jego koledzy w dalszym ciągu bronili się przed coraz śmielszymi atakami piłkarzy Edwarda Lorenza. W dwudziestej minucie w pole karne wrzuca Krzysztof Bizacki, a tutaj Sławomir Paluch trafia w poprzeczkę. Jeszcze jedna akcja w pierwszej połowie. Bizacki, Robert Górski i kolejny raz dobrze broni bramkarz Radzionkowian Klytta. W poprzednim meczu, a więc w rundzie jesiennej w Radzionkowie piłkarze Ruchu Chorzów wywieźli trzy punkty, wygrywając dwa do jednego. W tym spotkaniu po pierwszych czterdziestu pięciu minutach nie było goli, co jest raczej sukcesem piłkarzy gości, a więc popularnych Cidrów z Radzionkowa. Popatrzmy na drugą połowę. Już na początku niej taka akcja i tutaj Jarosz, a więc czołowy napastnik Ruchu Radzionków, przegrywa pojedynek z Jakubem Wierzchowskim. A trzeba pamiętać, że Radzionkowianie dziś bez swojego najlepszego piłkarza Mariana Janoszki. W sześćdziesiątej piątej minucie zmiana w Ruchu Chorzów, schodzi Piotr Włodarczyk, a w jego miejsce Mariusz Śrutwa, dla którego ten mecz jest dwusetnym w historii jego występu w pierwszej lidze. I właśnie Śrutwa przed taką szansą, ale piłka w dalszym ciągu nie potrafi wpaść do bramki gości. Kolejna akcja gospodarzy. Jamrus do Palucha, ten bardzo ładnie do Mariusza Śrutwy. Śrutwa dośrodkowuje i po raz kolejny piłka w rękach bramkarza Dariusza Klytty. Jakże ładne to odegranie Palucha do Śrutwy. Śrutwa przytomnie w pole karne, no i tutaj Paluch, gdyby czysto trafił w piłkę, to pewnie byłaby bramka. Zbliżała się siedemdziesiąta czwarta minuta tego meczu. Rozbity atak piłkarzy Ruchu Chorzów. Z kontratakiem wychodzą goście z Radzionkowa. Robert Sierka spokojnie znalazł Jarosza, ten strzela i piłka w bramce Jakuba Wierzchowskiego. A ta kołyska to na pewno gest w stronę Wojciecha Myszora i jego nowonarodzonej córki. A tu widzimy, jak Jarosz uprzedził Marcina Baszczyńskiego.
Radość Dariusza Klytty. Zapewne nikt nie spodziewał się takiego obrotu sprawy w spotkaniu dwóch ruchów. Chorzowianie nacierają. Potok, ale po raz kolejny obronną ręką wychodzą goście z Radzionkowa. No i na pewno cichym bohaterem w ich drużynie jest bramkarz Klytta, a w takich warunkach w końcówce toczyła się gra. To Krzysztof Bizacki, który w osiemdziesiątej minucie opuścił boisko. W jego miejsce syn trenera Lorenza, a więc Michał Lorenz. Spieszyło się piłkarzom ruchu Chorzów, osiemdziesiąta ósma minuta. Paluch zgrywa do Jamroza, ten strzela i szczęście zapanowało na stadionie przy ulicy Cichej. Może jeszcze nie takie szczęście do końca, bowiem pada gol wyrównujący na jeden do jednego, a zapewne wszyscy tu liczyli na zwycięstwo, ale przecież chorzowianie przegrywali zero do jednego.
Łysy! Łysy! Niech Łysy zostanie z tyłu! Niech Łysy zostanie z tyłu, a Bartek w przód!
Trener Edward Lorenz, jak widzimy, wierzy jeszcze w zwycięstwo, każe grać swoim piłkarzom cały czas, to już doliczony czas gry i w taki oto sposób chorzowianie zyskują rzut karny. W tej sytuacji Andrzej Myśliwiec, obrońca z Radzionkowa, przewraca w polu karnym Michała Lorenza. Na pewno odważna decyzja sędziego Zygmunta Ziobera, ale wydaje się, że w sumie słuszna. Kto zatem będzie wykonawcą tego rzutu karnego?
Mariusz!
A więc słyszeliśmy doskonale. Mariusz, czyli Mariusz Śrutwa w swoim dwusetnym występie w Ekstraklasie. Żelazne nerwy Śrutwy, czy raczej Dariusz Klytta? Śrutwa i dwa do jednego. Szalona radość Mariusza Śrutwy, kibiców w Chorzowie, no i na pewno dramat dzielnych piłkarzy ruchu Radzionków, którzy walczyli naprawdę do ostatnich chwil. Takim też wynikiem zakończyło się to spotkanie, a trener radzionkowian Piotr Piekarczyk długo z niedowierzaniem kręcił głową. Mariusz, piękne uczczenie jubileuszu, dwusetny mecz w lidze, gol, zwycięstwo wywalczone, ale przyznaj sam, w niesamowitych okolicznościach.
Zgadza się, na pewno na boisku nie było łatwo dzisiaj i tego mogliśmy się spodziewać, że zespół z Radzionkowa będzie bronił dostępu do swojej bramki wszystkimi możliwymi siłami. I tak się stało. Mieliśmy troszkę szczęścia, co prawda kibice przeżyli horror, my również, ale skończyło się dobrze.
Kontrowersyjna sytuację widziałem i w sposób jednoznaczny oceniam, że było zawodnik podstawił nogę i spowodował upadek zawodnika.
Czasem tak się dzieje, że